Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tomasz z tej strony, Gambit Tradera. I dzisiaj omówimy sobie dwa rynki. Pierwszy z nich to będzie Natural Gas, czyli C F D na gaz ziemny ze Stanów Zjednoczonych, a drugi to będzie król kryptowalut, czyli Bitcoin. Zaczniemy sobie od Natural Gazu, bo tu trzeba ostrożnie do niego podchodzić, trzeba mieć respekt. A dlaczego respekt? Ponieważ na surowcach występują zmiany kontraktów terminowych. I na chwilę obecną w bli-, najbliższym terminie będziemy mieć zmianę kontraktów terminowych na październik i będzie rolowanie. No ale jak przyjrzymy się samemu wykresowi Natural Gazu, to zobaczcie, mamy impuls, korektę, impuls, korektę, impuls i teraz wróciliśmy do pewnego miejsca, gdzie rozbudowuje nam się znowu wolumen, który może być prospadkowy. Oczywiście mamy naruszenie tutaj tego wierzchołka, ale to jest takie naruszenie, które spowodowało ściągnięcie stop lossów, zjazd do dołu. No ale teraz mamy podbitkę, ale ta podbitka też nie wzięła się byle skąd, bo jak sobie spojrzymy na to, co tutaj jest i przyjrzymy się tutaj temu wszystkiemu, no to patrzcie, my mieliśmy ten swing od dołu, który mniej więcej order blokami sobie tak wędrował i w pewnym miejscu mieliśmy rozjechanie kluczowego dołka. To rozjechanie kluczowego dołka spowodowało, że ja tutaj w tym swingu, który mam, widzę, że on został złamany, czyli mamy teraz podbicie i z tego miejsca możemy dostać ponowne zjazdy cenowe do dołu. I teraz tak, jak to będziemy rozgrywać, jak to by można było rozgrywać? Oczywiście można założyć sobie pozycję krótką. Z tego miejsca, wtedy stop loss jest tutaj, take profit nowy dołek, ale musimy wziąć pod uwagę, że następują rolowania. W dniu wczorajszym, czyli w poniedziałek, dziewiętnastego sierpnia, no X T B, czyli największy polski broker, troszeczkę tutaj zamieszał, bo wysłał informację dla swoich tutaj odbiorców, klientów, że rolowanie będzie dziewiętnastego. Ja akurat wczoraj jeszcze z rana robiłem research sobie, jak tutaj wyglądają rolowania na Natural Gazie, po czym dostałem taką informację, no i się zdziwiłem. Oczywiście większy zamęt w środowisku tutaj tradingowym się pojawił, bo co się stało? Dlaczego Tomasz ty mówi, że rolowanie ma być dwudziestego drugiego, a wychodzi na to, że rolowanie będzie dziewiętnastego. No to sobie popatrzyliśmy, jak tutaj jest tabela rolowań, jak wyglądają zmiany i zamykania kontraktów terminowych. No i X T B miało też wyraźnie napisane, że dwudziestego drugiego ma praktycznie tutaj zamknięcie kontraktów terminowych. Co świadczyło o tym, że troszeczkę tutaj bałaganu było na rynkach i trzeba było ten bałagan spokojnie jakoś wyjaśnić. Możecie mnie również obserwować na Xie, czyli na Twitterze, Tomasz Gonerus, analityk grupy Gambit Tradera. No i wczoraj wrzucałem jeszcze, bo, e, mieliśmy konwersację tutaj z biurem obsługi na X T B i tłumaczyliśmy, że, znaczy ja tłumaczyłem generalnie, że rolowanie powinno być dwudziestego drugiego.
A było zdziwienie duże, że dlaczego dwudziestego drugiego, jak oni tutaj wszystkie wrzucili rolowania, jak wrzucili to rolowanie, ono miało być dziewiętnastego. No ale summa summarum udało się to wszystko wyjaśnić. Na koniec dostaliśmy informację, że to rolowanie będzie faktycznie dwudziestego drugiego. No ale zamieszanie poszło, w gruncie było wyjaśnione, mamy rolowanie dwudziestego drugiego i trzeba się tutaj temu rolowaniowi z perspektywy czasu i tego, co się będzie działo na wykresie, przyjrzeć. Na chwilę obecną kontrakt terminowy na październik będzie mniej więcej przy tej, przy tym przedziale cenowym, czyli dwa przecinek trzydzieści pięć. No i on będzie dużo wyżej niż ta pozycja, która jest tutaj otwierana. U nas na Gambicie Tradera zaproponowałem, jak można to handlować na rolowanie, czyli mniej więcej z tego poziomu, jak będziemy to handlować, jaka będzie strategia, na to będę tu uaktualniał, ale musicie wziąć pod uwagę, że jeżeli ktoś ma założone pozycje długie, czyli handlujecie longa, a cena dwudziestego drugiego otworzy Wam się tutaj, to zostaniecie obciążeni dodatkowymi kosztami rolowania, czyli zmiany kontraktów. One będą mniej więcej przy tym poziomie wyglądało dwieście pięćdziesiąt złotych, ale tu mówię plus minus, trzeba było to sobie przeliczyć od minimalnego jak gdyby kontraktu, czyli zero przecinek zero jeden lota, który tutaj wchodzi w grę na Natural Gazie. I teraz tak, jeżeli macie taką pozycję, no to do tej pozycji będziecie mieć obciążenie, czyli na minusie. Ale jeżeli macie tutaj założonego shorta, zgodnie z tym trendem, który obowiązuje tutaj na chwilę obecną, to do pozycji na short będzie Wam dokładane na plus mniej więcej taki przedział pieniędzy i tyle dostaniecie dodatkowo na konto. Oczywiście trzeba sobie popatrzeć, że następny kontrakt terminowy, czyli listopadowy, jest dużo, dużo wyżej, czyli możemy sobie popatrzeć, że dalsze jak gdyby trzymanie pozycji długich z tych rejonów będzie konsekwencją tego, że po jakimś czasie będziecie mieć cenę tutaj, a na następny miesiąc otwarcie będzie tu. I to może wykończyć praktycznie każdego, bo jeżeli ktoś będzie miał pozycje długie, otwarte tutaj na dołkach i kontrakt terminowy następny listopadowy będzie dużo, dużo wyżej. Będziemy sobie oczywiście mówić o tych kontraktach, jak one się zmieniają i gdzie mogą występować, bo oczywiście te kontrakty terminowe też mają swoją jakąś tam amplitudę cenową, mogą być wyżej, mogą być niżej, ale my cały czas na bieżąco patrzymy. Ten kontrakt jest dopiero za miesiąc, a nas interesuje ten, który będzie dwudziestego drugiego sierpnia. On się będzie tutaj kończył i cena otworzy nam się dużo, dużo wyżej. Także jeżeli ktoś ma pozycję długie, to może się zdziwić, bo dostanie i dostanie obciążony tutaj kosztami. Także tak wygląda sytuacja na Natural Gazie. My będziemy handlować sobie u nas na grupie stąd, czyli tu będziemy otwierać shorty z odpowiednim zabezpieczeniem i przyglądaniem się temu, co się dalej będzie działo z tą ceną, bo cena oczywiście może zrobić wszystko, może pojechać do góry, a może stąd się zwalić po nowy dołek, ale rolowanie na pewno będzie miało wpływ na kontrakty. Także zapraszam do Gambitu Tradera, żeby Was tutaj okazje handlowe nie ominęły.
Drugim walorem, który chciałbym Wam tutaj pokazać, no to będzie król kryptowalut, czyli Bitcoin, bo na Bitcoinie w końcu zaczęło się coś ciekawego dziać i już tłumaczę, co tutaj się ciekawego dzieje. Jak sobie spojrzymy na to, jak się Bitcoin zachowywał ostatnimi czasy, no oczywiście tu mieliśmy tą zwałkę związaną z zamykaniem pozycji i jak gdyby zakończeniem, czy zakończeniem, ale mniej więcej z informacją o zakończeniu carry trade na rynku praktycznie japońskim. No to mieliśmy tutaj mocną zwałkę, po czym odreagowanie i tutaj była konsolidacja. Na Bitcoinie zrobiła nam się konsolidacja. Jak przyjrzymy się innym rynkom, czy amerykańskim, czy mm, europejskim, no to tam mieliśmy fenomenalny i szybki powrót. Zobaczcie, co się działo na Nasdaqu. Nasdaq po prostu, on tutaj ciśnie do góry i nie ma chęci do tego, żeby chciał zawrócić. No i tutaj właśnie w tej konsolidacji widziałem słabość tego Bitcoina ze względu na to, że rynki chciały przejść do góry i prom w dalszym ciągu indeksy do góry. Już nie powiem o takich okazjach, gdzie też rzucaliśmy na grupie, na grupie w postaci właśnie Nvidii, gdzie już tam Nvidia praktycznie tą korektę zrobiła i to była fenomenalna przecena, żeby można było kupić w odpowiednim czasie akcje Nvidii. No to Bitcoin tutaj słabiutko się zachowywał. No ale on wyrysował na chwilę obecną, można by powiedzieć, że nam taką flagę i teraz mamy wybicie z tej flagi, czyli wychodzimy tutaj górnym, jak gdyby e, wychodzimy górą z tej flagi, no i to nam otwiera szansę do tego, że będziemy mogli jechać dużo, dużo wyżej. Oczywiście zrobiliśmy sobie tutaj strefę, bo jak to handlować, jak mamy tutaj kilka stref. I teraz tak, jeżeli ten rynek zawróciłby nam i przetestował nam tą linię trendu od drugiej strony, czyli od strony tutaj zewnętrznej, to będzie wsparcie cenowe, to tutaj będzie szansa do tego, żeby ten Bitcoin stąd się odbił i pojechał dużo, dużo wyżej. Oczywiście, oprócz tej linii trendu mamy tutaj strefę płynnościową, która zaczyna się nam mniej więcej od poziomu pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt, a kończy się na poziomie pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset. Jeżeli Bitcoin nam tu wjedzie, to to będzie również fajne miejsce do tego, żeby on pojechał dużo, dużo wyżej. I teraz tak, jak przejdziemy sobie na interwał dzienny, to będziemy mieć kilka kluczowych miejsc, albo przepraszam, źle powiedziałem, będzie jedno kluczowe miejsce, na którym się rozegra dalsza sytuacja na Bitcoinie. A dlaczego? Już Wam pokazuję. Zobaczcie, interwał dzienny. I teraz tak, my od jakiegoś czasu mamy cały czas ten swing spadkowy. W tym miejscu przypomnę hejterom, bo niektórzy mówili, co ty Tomasz opowiadasz głupoty. Mówiłem, że na chwilę obecną tu miałem przesłanki, wybicie kluczowego dołka, miałem overbalance zrobiony, że możemy lecieć dużo, dużo niżej. Ale oczywiście był larum podniesiony, że co ja gadam, nie ma możliwości. No i teraz gdzie ci wszyscy hejterzy? Tylko słowo przepraszam powinno być i tyle. Pamiętajcie, rynki mogą zrobić wszystko. My jako traderzy staramy się w odpowiednich miejscach znaleźć przewagę na rynku. I taka przewaga była tutaj na rynku, taka przewaga była potem tutaj na rynku i będziemy mieć taką przewagę tu na rynku. Dlaczego?
Ponieważ to będzie kluczowe miejsce dla mnie przy poziomie cenowym sześćdziesiąt cztery dziewięćset osiemdziesiąt sześć, co będzie z Bitcoinem działo. Ponieważ jeżeli dojedziemy teraz do tej strefy, ona była tutaj już wcześniej zaliczona, ale to były te poziomy takie minimalne. Tu jest najwięcej pieniędzy położone przy tym przedziale cenowym. Tu się rozegra, czy my stąd dostaniemy ponowny strzał do dołu, czy będzie przebicie tego, korekta i jedziemy po te wierzchołki, które są tutaj. A dlaczego te wierzchołki są tak istotne? Ponieważ od przedziału cenowego mniej więcej siedemdziesiąt tysięcy, czyli jak jesteśmy tutaj od tych wierzchołków, to tutaj jest dużo zleceń S L, stop lossy są, które rynek chciałby zebrać, czyli liquidity, po czym dopiero jazda do dołu. Rynek się upomni o to, bo tu mamy piękne podwójne wierzchołki, tu mamy wierzchołek, który jest bardzo blisko i oczywiście ten jest wierzchołek, co może spowodować, że stąd możemy dostać jakieś mocne jeszcze swingi do dołu. Oczywiście ja jestem przekonany, może nie powiedzieć, że przekonany, ale chciałbym, yy, dalej z perspektywy analiz wierzyć w to, że pół roku po halvingu dostaniemy nowe, jak gdyby nową hossę na Bitcoinie. Oczywiście sytuacja się troszeczkę zmieniła, bo w tym miejscu, czyli przed halvingiem mieliśmy nowe A T H, a zawsze następowało to, że po pół roku po halvingu dostaliśmy wyjazd i nowe A T H. Także no troszeczkę tutaj sytuacja się zmieniła, ale w dalszym ciągu myślę, że powinniśmy spokojnie pojechać. Tutaj ten przedział cenowy, o którym mówiłem, on będzie o tyle ważny, że z niego możemy również dostać spadek do tej strefy poniżej czterdziestu ośmiu tysięcy dwustu, o której Wam mówiłem. Jeżeli tutaj spadniemy do tej strefy, to będzie strefa, która da nam kiedyś szansę na to, że będzie można się dołączyć jeszcze albo kupić po promocyjnej cenie Bitcoina. Ponieważ jeżeli nie wiem, czy z tego miejsca, czy z tego dojedziemy tutaj, albo jeszcze po zebraniu tych stop lossów, ale jeżeli kiedykolwiek cena nam tutaj wjedzie i zrobi tak zwaną akumulację albo zbudowanie wolumena prowzrostowego z interwału dziennego, tam co najmniej dwa tygodnie musi albo trzy tygodnie się ta cena pokisić, to to będzie promocyjna cena, żeby ustawić się i podkupić również Bitcoina na dalsze wzrosty. Także ciekawie tutaj nam się to wszystko zaczyna rozgrywać. Na chwilę obecną czekamy dwa scenariusze. Spadek mniej więcej do tych poziomów z powrotem i przetestowanie tej linii trendu z tą płynnością i stąd jazda do góry, albo ewentualnie jazda do góry i tutaj się będzie rozstrzygało, czy dostaniemy korektę jeden do jeden i ewentualnie wjazd do tej płynności i jazdę po to liquidity, czy stąd dostaniemy korektę, odreagowanie i ponowny impuls poniżej czterdziestu ośmiu tysięcy dwustu. Przypominam Wam, w piątek mamy Jackson Hole, także tam będzie pewnie przemówienie Powella i to będzie miało wpływ na rynki. Rynki się będą pozycjonowały do tego wydarzenia i my będziemy się też bacznie temu przyglądać, co się tam będzie działo. Także tyle z mojej strony. Dziękuję. Tomasz z Gambitu Tradera. Zapraszam do nas do grupy. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem.